Zwycięstwem Jamalex Polonii Leszno zakończyły się koszykarskie derby Wielkopolski. Leszczynianie niesieni dopingiem kibiców, którzy po brzegi wypełnili halę Trapez, pokonali Biofarm Basket Poznań osiemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dziewięciu.
Na początku przegrywaliśmy, odrobiliśmy straty. Bardzo fajnie, bardzo fajnie bawią się dzieci, fajne widowisko.
Mecz rozpoczął się niekorzystnie dla miejscowych, którzy po pierwszych dziesięciu minutach przegrywali z zawodnikami z Poznania czternaście do dwudziestu czterech.
Pan myśli, kto wygra?
No, oczywiście, że Polonia, jak zawsze. Zawsze kibicujemy z całego serca.
Jednak druga kwarta należała już zdecydowanie do podopiecznych trenera Łukasza Grudniewskiego, którzy na przerwę schodzili prowadząc trzydzieści osiem do trzydziestu trzech.
Jest bardzo fajnie, zapraszamy na każde mecze, bo będziemy praktycznie na większości występować. I no, jest, są emocje, klaszczemy, bawimy się i zachęcamy, żeby więcej ludzi przychodziło, bo to wspiera nas, nasze, naszych chłopaków, którzy grają i na pewno im to pomaga w dalszej karierze.
A kto wygra?
No Polonia Leszno, no.
Po zmianie stron koszykarze ze stolicy Wielkopolski próbowali odrabiać straty, jednak ostatecznie to zespół z Leszna zwyciężył różnicą trzynastu punktów.
Raz jest dobrze, raz jest gorzej, ale fajnie, fajnie. Kilku chłopaków pociągnęło, Kuba między innymi, także Tomek, także jestem zadowolony.
Kolejne kapitalne zawody zaliczył Jakub Kellner, który do dorobku leszczynian dorzucił szesnaście punktów.
Jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, że, że tak to się skończyło, bo początek był bardzo ciężki. Także cała drużyna włożyła mnóstwo siły, wysiłku w to, żeby dzisiaj wygrać i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że się udało.
Ostatni tegoroczny mecz nasz zespół rozegra siedemnastego grudnia w Prudniku z tamtejszą Pogonią. Natomiast do hali Trapez poloniści powrócą siódmego stycznia przy okazji rewanżowego meczu z Astorią Bydgoszcz.